Od samego rana na lubuskich drogach trwa ogólnopolska akcja truck. Na głównych trasach naszego województwa policjanci kontrolują pojazdy ciężarowe i busy. Pod lupę funkcjonariusze wzięli głównie krajową dwójkę i trójkę, ponieważ tam ruch tych pojazdów jest największy.
Chodzi o to, żeby kierujący ciężarówkami nie przekraczali przede wszystkim czasu swojej pracy, ponieważ zmęczenie jest często przyczyną wypadków drogowych. Chodzi też o to, żeby wyeliminować z ruchu kierujących pod wpływem alkoholu, żeby nic złego, nic, nic złego się nie stało. Będziemy też kontrolować, sprawdzać wszystkie dokumenty, które są wymagane przepisami i będziemy dbali o to, żeby po prostu było bezpiecznie.
Do walki z nieprzestrzeganiem przepisów policjanci standardowo używali suszarek i wideorejestratorów. Poruszali się pojazdami zarówno oznakowanymi, jak i nieoznakowanymi. W akcji brały również udział inne służby, między innymi Straż Graniczna oraz Inspekcja Transportu Drogowego.
W tym okresie takim no, letnim, wiosenno-letnim również wykorzystujemy motocykle. One tutaj ukierunkowane są głównie na kontrolę przepisów ustawy Prawo o ruchu drogowym, stan techniczny pojazdów, trzeźwość kierujących. No i też mamy pojazdy nieoznakowane, wyposażone w wideorejestrator i też one uczestniczą przy tego typu działaniach. Na pewno przepisy ustawy o transporcie drogowym, no głównie czas pracy kierowców, czy, czyli czy kierowcy są wypoczęci, czy spełniają te podstawowe normy, dokumentacja, czy przewoźnik jest licencjonowany, opłaca, dokonuje opłat za przejazd po drogach krajowych. No i dodatkowo też angażujemy się mocno w kontrolę ruchu drogowego.
Podczas czerwcowych działań truck policja skontrolowała blisko pół tysiąca pojazdów, natomiast Inspekcja Transportu Drogowego ponad tysiąc.
Podczas czerwcowych działań truck policjanci skontrolowali trzysta pięćdziesiąt dwa pojazdy, w tym siedem autobusów i sto pięćdziesiąt sześć ciężarówek. Zatrzymali dwóch kierowców ciężarówek, którzy jechali pod wpływem alkoholu. Policjanci nałożyli ponad sto dwadzieścia mandatów karnych, między innymi za przekraczanie dozwolonej prędkości. Zatrzymali także cztery prawa jazdy i czterdzieści dowodów rejestracyjnych.
Akcja potrwa do późnych godzin wieczornych.